Jak się bawią ludzie, kiedy zimno jest, proszę Państwa, trzeba się grzać.
Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Niemcy Boże, na to mojej kochance na pewno czyste.
Niezmiernie ważnym elementem w łagodzeniu przejścia z aktywnej pracy zawodowej na emeryturę lub rentę jest pełny i czynny udział tych ludzi w życiu społeczności lokalnej. Pomaga to zerwać z samotnością, izolacją, stwarza warunki do nawiązania nowych znajomości i przyjaźni. Taką aktywizującą działalność prowadzą koła terenowe, starając się zaspokoić potrzeby ludzi trzeciego wieku. Dziś trudno ustalić dokładne dane dotyczące powołania i przebiegu pracy związku na terenie naszego rejonu z uwagi na brak dokumentacji. Należy przyjąć, że działalność związku w ówczesnym powiecie wadowickim datuje się od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, gdyż w książce inwentarzowej związku odnotowano pod, nazw, pod datą czwartego czerwiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego Maszynę do pisania marki Continental, prawdopodobnie darowaną przez jakąś instytucję. Od tej daty notowany jest rozwój działalności związkowej. Na podstawie wpisu w książce inwentarzowej przyjęto rozpoczęcie działalności w tym rejonie jako Zjednoczony Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów na dzień czwartego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Według zapisów na dzień trzydziestego pierwszego dwunastego siedemdziesiątego trzeciego rok oddział w Wadowicach zrzeszał tysiąc dwieście dwudziestu dziewięciu członków, w tym oddział rejonowy Wadowice czterysta dziewięćdziesiąt sześć, koło Andrychów czterysta dziesięć, koło Spytkowice sto czterdzieści trzy, koło Kalwaria sto osiemdziesiąt, koło Łączany sześćdziesiąt dwa. Po pewnym czasie koło Andrychów wyodrębniło się ze składu powiatowego i powstał nowy oddział w Andrychowie. Działa, działalność oddziału rejonowego w Wadowicach podlega nadzorowi oddziału okręgu w Bielsku Białej. Dzisiaj jest okazja do podziękowania zarząd-, zarządowi oddziału okręgu w Bielsku Białej, która podaje nam kierunki zmian i wskazun-, i wskazówki do podejmowania różnorodnych zadań na rzecz członków związku. Spotkania z zarządem inspiruje zarząd oddziału rejonu Wadowice po, do poszerzenia zakresu działań na rzecz związkowców. Na przestrzeni lat działalność związku uległa zmiano, zmianom i modyfikacjom. W pierwszych latach działalności aktywność związkowców była skupiona przede wszystkim na pracy socjalnej. Starano się wspierać członków w zakresie pewnych ułatwień życiowych, na przykład w zaopatrywaniu w artykuły żywnościowe, pomoc w domu samotnym osobom. Po uregulowaniu się sytuacji rynkowej, stabilizacji życia emeryta, praca ta skupia się na organizowaniu życia towarzyskiego, kulturalnego oraz integracji środowiska seniorów. Daje się jednak zauważyć ubożenie społeczeństwa, dlatego nasza organizacja stara się niejednokrotnie interweniować u władz, wskazując z dużym naciskiem zagrożenie wynikające z coraz bardziej podnoszących się cen żywności starszych. Cała nasza działalność oparta jest na pracy ludzi społeczników, którzy wykonują działalność z dobrej woli. Wszystkim tym, którzy aktywnie, z wielkim oddaniem i całym sercem angażowali się i angażują w działalność i rozwój oddziału rejonowego W Wadowicach, bez których niemożliwe byłoby sprawne funkcjonowanie i organizowanie tak szeroko zakrojonych przedsięwzięć, należą się słowa podziękowania i w tym miejscu pragnę wyróżnić i wręczyć dyplomy uznania Marii Jurczak, Janinie Kozłowskiej, Łopata Irena, Gębczyk Zofia, Sikora Krystyna, Dura Irena, Kubarski Kazimierz, Pamuła Józef, Świątek Anna, Gonciarz Barbara, Rapacz Halina, Stelmaszyk Maria, Żytomska Barbara, Kundys Henryk, Matusik Janina, Rajman Kmita Barbara.
Cześć, jesteś służbowo? Jeszcze nie wiem.
Tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ją niesie kombinując, jak być z nią. Oh yeah.
Każdy jakieś ma pragnienia, ja też swoje miałam. Gdy dziewczynką małą byłam, śpiewać zawsze chciałam. Kiedyś nutki w mojej głowie dały znać o sobie. I dzisiaj serca w mej piosence przekazuję tobie. Bo dawniej radość mała, dzisiaj się szczęściem stała. Bo jestem teraz z wami, z waszymi marzeniami, dla was będę śpiewała. Gdy uśmiech widzę wkoło, gdy wszędzie jest wesoło, Me serce się raduje, w rytm piosenki mi wtóruje, szczęście z radością splata. Kiedy będę gdzieś daleko, zawsze będę z wami. Kwiat dołączę do piosenki wraz z pozdrowieniami. Niech spełniają się marzenia, nawet z przedawnienia. A najważniejsze wierzyć w siebie i dążyć do celu. Bo dawniej radość mała, dzisiaj się szczęściem stała. Bo jestem teraz z wami, z waszymi marzeniami, dla was będę śpiewała. Gdy uśmiech widzę wkoło, gdy wszędzie jest wesoło, me serce się raduje, w rytm piosenki mi wtóruje, szczęście z radością splata.